Ostrzału artyleryjskiego wroga.
Dobra, dobra. Jak ta artyleria napierdziela.
W pobliżu znajduje się zestaw ratowniczy.
Mamy zniszczyć cel.
A czemu usuwałeś? Czy do Fortnite'a? Wątpię.
To nasz cel, zniszczyć go.
Fortnite'a wątpię.
Cel Alfa uzbrojony.
Zniszczyć ten przeklęty cel.
CS-ik był ostatnio. Jutro. Nie wiem, czy jutro streamek będzie, ale możliwe, że wieczorkiem jakieś coś. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Nie obiecuję, na razie są streamki tak ninja. To bardzo ninja. Ktoś broni tego? Broni, dobra.
Zniszczyć ten przeklęty cel.
Cel Alfa zlikwidowany.
Nie spać, to szturmowiec.
Sposób CS-a wbiłem z 50 godzin i 10 poziom. W sensie?
Patrzcie tam, to zwiadowca.
Faceita?
Cel Bravo uzbrojony.
Trzeba zniszczyć cel. Karabin maszynowy wroga. Zauważono szturmowca.
Ty coś się położył.
Oba cele przejęte.
A, dobra, no. Już mam.
Czekać na zakończenie ostrzału artyleryjskiego wroga.
Już wiem, o co chodzi. Strasznie głośno grę mam. Czy u was na streamie nie zagłusza mnie Battlefield, czy...
Pobudka, szturmowiec wroga!
Siema.
Zauważono wrogiego szturmowca.
Atakować nowe cele.
Natychmiast zniszczyć cel.
O kurwa, ale otwartym polem zapierdalam. <laughs> Ogólnie dla mnie to trochę Battlefield jest chyba za głośno, jak są te... Pamiętam tą mapkę z tego. Z Conquesta, jak grałem na becie chyba jeszcze.
Natychmiast zniszczyć cel.
Cel Alfa uzbrojony.
To nasz cel, zniszczyć go.
Nie wejdę, dobra.
Cel Bravo uzbrojony.
Tędy? A wejdę. Z tej strony drabina.
To szturmowiec przeciwnika. To nasz cel, zniszczyć go. To szturmowiec. To nasz cel, zniszczyć go.
Hit.
Zlikwidowaliśmy cel Alfa.
Łatwiutko. 4-0. Trochę mało punktów, ale...
Wróg rozbroił cel Bravo.
Nie dało jakoś zbugować czegoś? Ale... O kurde, nie! No to... Czemu to przeskoczyłeś? O Boże. <laughs> Do mnie na Steam? Podpis był. No ta, luzik. Odbierajcie. Odbierajcie. Podpiszemy na pewno w wolnej minucie. Klima się wyłączyła.
Uwaga, karabin maszynowy! Zniszczyć cel.
Cel Bravo uzbrojony.
Cyk. I tak szczerze to mam 6-0, bo się zabiłem sam, nie? Od upadku.
Dobra, dobra. Ogarniemy.
Przejęliśmy oba cele. Czekać na zakończenie ostrzału artyleryjskiego wroga.
Granat leci!
Leci? No siema.
Widzę karabin maszynowy.
Atakować nowe cele.
Zniszczyć cel! Zniszczyć ten przeklęty cel!
Koń Rafał, koń Rafał, na na ni na ni na, koń Rafał. Snajpernia gdzieś tu napierdzielinią, z lewej strony linią.
Tam, to Fryc!
Tam był fryc.
To nasz cel, zniszczyć go! Zauważono wrogiego żołnierza.
Cel Bravo uzbrojony.
Nie siadło. Teraz siadło, ale nie w głowę. Dobra, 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 cyk. Asystka.
Szturmowiec, widzicie go? To nasz cel,
Trafimy.
Wróg rozbroił cel Bravo.
zniszczyć go! Wróg ma karabin maszynowy.
Trafiłem. A ty trafiłeś, dobrze, mordeczko. Nasi na koniu Lafale jadą.
Zniszczyć cel!
Cel Alfa uzbrojony.
Zniszczyć cel!
Ilu ich jest? 50.
Natychmiast zniszczyć cel!
Cel Bravo uzbrojony.
Cyk, hedzik. Dobrze, że oznaczasz, ziomuś, bo ja też dzięki temu widzę przeciwników. Jak nie trafisz, to ja trafię. Ewentualnie razem trafimy. To mnie to cieszy.
Ten żołnierz to wróg!
Bo przez płot przeskoczył i już kurde ten. Już oznaczony, nie?
To nasz cel, zniszczyć go!
Cel Alfa zlikwidowany.
Ja sobie tutaj po apteczce przebiegnę.
Oba cele przejęte. Czekać na zakończenie ostrzału artyleryjskiego wroga.
Wejdę sobie tutaj. Może tu kogoś wypatrzę.
Wracaj na pole walki.
Oj, troszkę za daleko.
Atakować nowe cele.
Natychmiast zniszczyć cel!
O shit.
Tam! Wrogi czołg!
Cel Bravo uzbrojony.
Jest sens siedzieć tutaj? No nie ma. Ale z drugiej strony też ciężko pójść, bo tam czołg jeździ, nie?
To nasz cel, zniszczyć go! Zniszczyć ten przeklęty cel!
Zlikwidowaliśmy cel Bravo.
Uwaga! Szturmowiec wroga!
Rykoszet się odbił. Spoko brzozi.
Widzę czołg!
Cel Alfa uzbrojony.
Mamy zniszczyć cel! Tam, to sanitariusz!
Chłop jak skakał.
Widzę kawalerię przeciwnika! To czołg!
Dobra, lecę. I GGS. I właściwie nie zginąłem, bo się wypierdzieliłem ze skokiem, nie? 11-0 powinno być. Bo mi przeskoczyło przez murek. No i pięknie. No Fanego to dzisiaj nie ma? Co tu się dzieje w ogóle? Fany we jeden gram, no zamiast kurde wbić na tego, nie? Na streama. Co za hop. Tyki. O, drugie miejsce z zwiadowcą miałem. To kto był mocniejszy? A, to mógł być ktoś od nas, no. Tu też ziomeczek ten. Snajpił.